W randomizowanym badaniu kontrolnym placebo z podwójną ślepą próbą przeprowadzonym przez Liang Zhang Wan, Zhang Ling Ma oraz innym pod hasłem Skuteczność soku żurawinowego w zwalczaniu bakterii Helicobacter pylori udowodniono, że już trzysta pięćdziesiąt mililitrów soku żurawinowego dziennie już po trzydziestu pięciu dniach jest w stanie zatrzymać zakażenie bakterią Helicobacter pylori. To jeden z naturalnych sposobów pozbycia się tej bakterii z organizmu. O reszcie za chwilkę. Ja nazywam się Agnieszka Kupis, a Ty jesteś na kanale Cud. Jesteś ciałem, umysłem i duszą, gdzie poruszamy tematy związane ze zdrowiem, tym fizycznym, psychicznym i emocjonalnym. Usiądź sobie wygodniej i posłuchaj. Oprócz soku żurawinowego bardzo skutecznym w leczeniu tej bakterii są owoce jagodowe. Udowodniono, że pewne związki zawarte w produktach mają działanie bakteriostatyczne i bakteriobójcze na tą bakterię. I do tych związków należą między innymi polifenole zawarte w owocach jagodowych, w truskawkach, jagodach, borówkach, jeżynach, malinach. To te produkty powinny być spożywane jak najczęściej, by skutecznie pozbyć się tej bakterii. Kolejnym związkiem wartym uwagi są izotiocyjaniany. To są związki zawarte między innymi w warzywach kapustnych. Kalarepie, brok-, brokułach, brukselce, kalafiorze i kapuście. I one mają zdolność również usuwania tej bakterii z organizmu. W kolejnym badaniu przeprowadzonym również przez między innymi Japończyków udowodniono, że siedemdziesiąt gram kiełków z brokuła jest w stanie skutecznie zatrzymać kolonizację tej bakterii w organizmie. Kolejnym jakże ważnym i istotnym związkiem, e, związkami są olejki eteryczne. I te odnaleźć możemy w ziołach i przyprawach. I tutaj różnego rodzaju zioła i przyprawy, jak, em, zioła jak szałwia, mięta, przyprawy imbir, kminek, anyż, kurkuma, em, i wiele, wiele innych, em, które mają w swoim składzie właśnie te olejki eteryczne, które mają bakteriobójcze działanie. Kolejnym ważnym, e, aspektem, e, w za-, zatrzymywaniu, i usuwaniu z organizmu tej bakterii jest fakt, że bakteria zasiedla ściany żołądka i, i jest w stanie przetrwać w tak silnym środowisku kwaśnym, w środowisku w obecności kwasu solnego, ze względu na pewne działanie, które wykazuje. Mianowicie ma możliwość za pomocą enzymu ureazy yy, przeprowadzić proces hydrolizy mocznika do amoniaku i dwutlenku węgla, które to tworząc środowisko wokół samej bakterii Helicobacter pylori są w stanie ją zatrzymać w tym środowisku silnie kwaśnym, czyli jak gdyby tworzą taką otoczkę chroniącą ją przed działaniem tego silnie kwaśnego środowiska. Ale nasz organizm i pewne związki występujące w przyrodzie mają możliwość hamowania działania tego enzymu ureaza, powstrzymywania go. Dzięki temu, jak powstrzymamy ten enzym, to ta otoczka wokół bakterii Helicobacter pylori nie będzie się tworzyć i zostanie ta bakteria niszczona przez kwasy żołądkowe. I jakie to są produkty? Na przykład zielona herbata posiada w tym, w swym składzie katechiny i te katechiny mają zdolność hamowania enzymu ureazy. Kolejnym produktem, który w swoim składzie zawiera związki hamujące enzym ureaza, to są związki zawarte w miodzie naturalnym, więc warto również miód naturalny spożywać. Na uwagę jeszcze zasługuje i jeżeli się zmagacie z Helicobacter pylori, warto by było rozważyć zastosowanie okresowego postu, na przykład postu Daniela, i picie na czczo soku z selera naciowego. Sok z selera ma właściwości silnie antywirusowe i antybakteryjne i będzie sprzyjał również zabijaniu tej bakterii. Ważne jest i y, bardzo mocno nakłaniam Cię do przestrzegania ścisłej diety, jeśli zmagasz się z tego typu bakterią i, i czy zdecydowałeś się na zastosowanie antybiotykoterapii, czy będziesz pozbywał się jej naturalnymi sposobami. Ważne jest, aby stosować specyficzną dietę i tutaj zabronione są produkty odzwierzęce. Ani tłuszcze, ani wszelkiego rodzaju produkty odzwierzęce nie powinny być jedzone zarówno w trakcie leczenia, jak i tuż po, aby no, ta bakteria nie, nie powróciła.
Wynika to też z faktu, że produkty odzwierzęce po pierwsze są ciężkostrawne, a te smażone na głębokim oleju powodują niszczenie błony śluzowej żołądka. Przez to jest ona podrażniana i ta bakteria jest w stanie łatwiej się zagnieździć w ścianach żołądka i tam sobie zamieszkiwać. Dlatego unikajmy wszelkiego rodzaju produktów smażonych, przetworzonych z różnymi konserwantami, barwnikami i dodatkami, które również niszczą tą błonę śluzową żołądka. Kolejne to kawa, która jest, ma działanie mocno oczyszczające i nie powinna być stosowana przez osoby zakażone tą bakterią. Niewskazane również będą produkty ostre, pikantne, kwaśne i słone. Będą podrażniać nam żołądek. Przy silnym podrażnieniu może dochodzić do e, dużych bóli brzucha, wymiotów, biegunki. Takie dolegliwości mogą już świadczyć o tym, że bakteria zasiedliła całą powierzchnię żołądka. Rozprzestrzeniła się i tego kwasu solnego może być tam za mało, ona tam się zadomowiła na dobre. To, co jest ważne i to, na co zwracajcie uwagę, jeżeli decydujecie się na zastosowanie terapii naturalnej, należy się do niej dobrze przygotować i bardzo dużo o niej poczytać. Niewiedza, nieświadomość, rzucanie się na głęboką wodę i robienie wszystkiego na hura będzie powodować więcej skutków ubocznych i nie doprowadzi do uleczenia. Trzeba bardzo dużo wiedzieć, zanim sięgnie się po terapie naturalne, bo można sobie zaszkodzić, nawet jedząc te produkty, które wydają się dla nas zdrowe. O y, takich y, aspektach i, i tego, jak dokonywać takich zmian, y, właśnie z zastosowaniem metody małych kroczków Kaizen uczę na swoim szkoleniu Zmiana nawyków żywieniowych, zmiana stylu życia, na które Cię serdecznie zapraszam. Szczegóły na stronie agnieszka kupis kropka p l w zakładce Zainwestuj w siebie. Można jeszcze w tego typu schorzeniu wspomagać się na przykład zimnymi prysznicami, które mobilizują nasze komórki do lepszej, e, szybszej pracy. Dzięki temu e, regeneracja naszego ciała przebiega szybciej, nasz organizm jest zmobilizowany, tworzy się więcej pozyty-, pozytywnych, e, komórek w naszym ciele, które pomagają w uleczeniu z tej choroby.
Kolejnym ważnym elementem może być właściwy oddech. Dotlenienie każdej komórki będzie sprzyjało uleczeniu i mobilizacji całego układu do walki z intruzem. Wspierać nas mogą również probiotyki Bifidum oraz Bacteriocilus. To dwa takie pozytywne szczepy bakterii pomagające w zwalczaniu tego schorzenia. Pamiętaj, dużo czytaj, ucz się, szukaj alternatyw i nie daj sobie wmówić, że naturalnymi sposobami nie da się tego usunąć. To nieprawda. Jeżeli dane schorzenie powstało za życia, a urodziłeś się zdrowy, a schorzenie nie jest wynikiem urazu mechanicznego, Twój organizm ma właściwości samoleczące i przy zastosowaniu odpowiednich warunków i odpowiedniego pożywienia, pokarmu i odpowiednich metod jesteś w stanie przywrócić mu zdrowie do tego, które było przed zakażeniem. Rozważ to, jeśli sięgniesz po anty-, zanim sięgniesz po antybiotyk, bo on zrobi tak duże spustoszenie, że będziesz przywracać zdrowie po zastosowaniu tej terapii. Ja życzę Ci powodzenia. Pamiętaj, szukaj, podważaj, inspiruj się i działaj, bo bez działania nic nie osiągniesz. Powodzenia. Cześć.